Hejka, a co powiecie na masażer do twarzy? Nie jest to jakieś skomplikowane urządzenie, ale całkiem proste i przyjemne. Jest to masażer od BeLike, który ma tutaj cztery tryby pracy. Zobaczcie. Włączamy. Pierwszy. Bardzo przyjemny w dotyku tutaj. Drugi, delikatniejszy. Tutaj same takie o cyk, cyk. I jeszcze o, wyłączyłam sobie. I ostatni też się tutaj ładnie wszystko kręci. Do tej pory używałam takie silikonowe nakładki. Od kiedy przeszłam na ten masażer, to i masowanie twarzy stało się przyjemniejsze. Czy peeling, czy po prostu ponakładam sobie kremik. Siedzę przed telewizorkiem i jadę. Powiem Wam, całkiem przyjemna rzecz. O. No i co? I tyle. Mamy tutaj jeszcze jedną ciekawą rzecz, a mianowicie nie wkładamy tutaj żadnych baterii, tylko tutaj jest już akumulator i ładujemy to przez tą końcóweczkę, tu wkładamy U S B C i ładujemy bateryjki. No i tyle. Proste i przyjemne. Co myślicie?